Hej, witajcie. Z tej strony Norbi i chciałbym wam pokazać coś, co się nazywa dumnie T dwadzieścia dwa S R. Jest to kolejny z dziesięciotierowych medów radzieckich i oczywiście jakby klon tych wszystkich medów. Ten med tak naprawdę nie różni się niczym szczególnym w stosunku do tych medów, które mamy do tej pory, czyli T sześćdziesiąt dwa, obiekt T sto czterdzieści, czterysta trzydzieści czy dziewięćset siedem. Nazywa się to właśnie prototyp Kadłuba A dwadzieścia dwa, wyprodukowano w roku czterdziestym dziewiątym, walcowana stal, maksymalne nachylenie i tak cudawianki, odporn-, dobrą odporność kadłuba na wysokokalibrowe, wysokokalibrowe pociski. No, z tą odpornością kadłuba to zaraz dojdziemy tak naprawdę, co z tego wynika. Więc tak, mamy tysiąc dziewięćset H P, mniej więcej tyle, ile ma T sześćdziesiąt dwa A, czy tam, e, czy obiekt sto czterdzieści ma odrobinę więcej, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset siedem ma dwa tysiące, więc no ten ma akurat niedużo. Masa trzydzieści sześć ton, maksymalna to jest trzydzieści dziewięć, moc silnika siedemdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt koni, maksymalna prędkość pięćdziesiąt pięć, czyli mamy tutaj równowartość tego, co mamy na T sześćdziesiąt dwa A, bo tak naprawdę z nim powinniśmy porównywać ten pojazd, dane pojazdu. Ja sobie wezmę jeszcze, o, tak dla porównania, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Prędkość, maksymalna prędkość pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, czyli mniej więcej tyle, o, albo dobrze, zrobimy to jeszcze tak, żeby było ciekawiej, bo nie będziemy porównywać czterysta trzydzieści, bo to nie ma najmniejszego sensu, ale tutaj sobie otworzymy w ten sposób i tak. I teraz tak, pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, to mamy pięćdziesiąt T sześćdziesiąt dwa A i w obiekcie sto czterdzieści pięćdziesiąt pięć. Tutaj mamy pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt cztery, czyli mniej więcej porównywalne. Pancerz kadłuba wszędzie jest to samo, oprócz tego, że ten T dwadzieścia dwa ma znacznie grubszy pancerz na tyle, bo aż osiemdziesiąt. Różnica w masie jest pomijalna, że tak powiem, natomiast znaczna różnica jest, zauważcie, w jednej rzeczy. W mocy silnika siedemset pięćdziesiąt koni ma ten, natomiast reszta, naprawdę szybki i zwrotny obiekt sto czterdzieści ma pięćset osiemdziesiąt koni, czyli to mamy siedemset pięćdziesiąt. Jestem ciekawy, czy to rzeczywiście wyjdzie tak jak jest, ponieważ oznaczałoby to, że tak naprawdę detronizację obiekta sto czterdzieści, który jest brany bardzo często na wszelkiego rodzaju na wszelkiego rodzaju twierdze, na wszelkiego rodzaju C W, ze względu właśnie na to, że ma lepszą prędkość niż T sześćdziesiąt dwa A. Tutaj mamy pięćdziesiąt pięć, ale za to, tak jak powiedziałem, dużo lepszy silnik, więc stosunek mocy do wagi będzie znacznie lepszy. I sądzę, że jeżeli ktoś będzie miał ten pojazd, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie on częściej brany pod uwagę, jeśli chodzi o właśnie kwestię mobilności. Pancerz kadłuba wszędzie, tak jak powiedziałem, jest praktycznie taki sam, oprócz jego tyłu. Pancerz wieży dwieście trzydzieści z przodu, natomiast tutaj mamy troszeczkę lepiej, sto siedemdziesiąt z boku, czyli lepiej jest na, niż T sześćdziesiąt dwa A, natomiast gorzej niż w obiekcie sto czterdzieści. No i z tyłu to tam jest wartość pomijalna, chociaż tutaj z tyłu mamy sześćdziesiąt pięć, a tutaj jest aż sto czterdzieści, więc ta wieża jest taka bardziej, mm, kom-, nie to, że kompaktowa, tylko kompletna, bardziej, e, taka, e, pod tym względem, e, ciekawa. E, co do wieży, jeszcze mógłbym się wypowiedzieć, to, e, te weak spoty zwykle, które są na wieżach T sześćdziesiąt dwa czy obiekta sto czterdzieści, czyli wystające, mm, włazy dowódcy, kierowcy, czy nie kierowcy, dowódcy, to tutaj są rzeczywiście małe i powiem szczerze, że tutaj może być pod tym względem lepiej, jeśli chodzi o właśnie o takie wystawianie wieży i strzelanie, ponieważ tutaj ciężej będzie cokolwiek zrobić. Jestem ciekawy tylko, czy w jakiegoś, jakiś tam sposób blokuje mu się wieża, bo na przykład na T sześćdziesiąt dwa strzelając od boku blokuje mu się wieża, więc no to jest akurat bolesne. Co my tutaj mamy? Uszkodzenia. Jeśli chodzi o kwestię działa, jeśli chodzi o kwestię mm, mm, obrażeń, to tak naprawdę y, różnica jest żadna. Różnica jest tylko taka, że tutaj na tych pojazdach mamy około dwóch sekund czas skupiania, natomiast to działo ma czas skupiania jeden dziewięć, a tak z ciekawości i zero trzydzieści trzy, jeśli chodzi o celność. Nie zwróciłem uwagi, już nie pamiętam dokładnie, jak dokładnie wygląda, ale prawdopodobnie pod tym względem, zobaczcie, to jest to samo działo, które jest na dziewięćset siódemce, jest to same, to same, te same parametry powinno mieć. Więc powiem szczerze, że pod względem celności, jeszcze sobie tylko właśnie wejdźmy, bo one wszystkie mają to samo, dane pojazdu, T sześćdziesiąt dwa A, wejdźmy sobie tak i jestem tylko ciekawy właśnie w kwestii informacji module. Zobaczcie, czas celowania na T sześćdziesiąt dwa dwie sekundy i zero trzydzieści cztery celności, czyli mamy tutaj jeszcze lepszą celność, aniżeli właśnie na, na T sześćdziesiąt dwa A czy obiekcie sto czterdzieści. Obiekt czterysta trzydzieści ma troszeczkę tą celność pogorszoną, więc pod tym względem wychodzi nam tutaj, że ten pojazd będzie obdarzony jeszcze lepszym działem, znaczy działem tym samym, tylko o jeszcze lepszych parametrach, aniżeli do tej pory miały no, Najlepsze w sumie medy z tego rodzaju, czyli właśnie medy, medy typu T sześćdziesiąt dwa czy obiekt sto czterdzieści. Co jeszcze? Szybkostrzelność armaty osiem strzałów na minutę. Jej szybkostrzelność będzie prawdopodobnie na poziomie właśnie T sześćdziesiąt dwa A, czyli w granicach pięć i pół sekundy, tak średnio, tak mogę tak powiedziało założyć. Prędkość obrotu wieży czterdzieści osiem, no to tutaj nie ma tragedii i zasięg sygnału osiemset pięćdziesiąt, zasięg widzenia czterysta metrów. Fajna rzecz, ponieważ um, dzięki temu, że będziemy mieli bardzo szybko skupiające działo, bo jeden i dziewięć dziesiątych sekundy, jeżeli dołożymy do tego jeszcze jakieś, jeżeli dołożymy do tego jeszcze jakieś wentylacje, dos-, dodatkowo braterstwo, to okaże się, że nie będzie nam potrzebne w żaden sposób wszelkiego rodzaju moduły typu dodatkowe skupianie, bądź też nie będzie nam potrzebna stabilizac-, żadna stabilizacja, żaden, żaden stabilizator. Dlatego też będziemy mogli sobie próbować, kombinować, robić ten pojazd na różnego rodzaju sposoby. Można zrobić tak, że założyć do niego optykę, wówczas czterysta czterdzieści metrów, całkiem niezły zasięg spotowania, albo też spróbować pobawić się na pasywnego spota na nim, chociaż jest to med, jest to med służący do robienia dużej ilości damage'u i bardzo często właśnie podjeżdżania gdzieś do przodu, podjeżdżania i walczenia na takim close combacie. No i do tego się one rzeczywiście bardzo dobrze nadają. Powiem szczerze, pojazd bardzo, bardzo interesujący, bardzo ciekawy. Nie powiedziałem wam jednej rzeczy. Pojazd ten będzie dostępny, ale nie za kredyty, nie za golda, nie w żaden sposób, jak na razie, w sklepie Wargamingu, ale planowany jest do dopuszczenia poprzez jakąś misję. Być może znowu będzie jakaś kampania, być może będzie jakiś szereg misji osobistych typu właśnie na obie-, tak, coś podobnego jak teraz mamy na obiekta dwieście sześćdziesiąt, który jest docelowym, e, pojazdem dla każdego. No i prawdopodobnie po zakończeniu, bo wiadomo, że ta misja nie będzie trwała w nieskończoność, będzie trwała jakiś tam czas, dlatego też i prawdopodobnie albo będzie to robione właśnie w ten sposób, że będzie to jakaś dodatkowa misja. Może to być misja na mm, bitwach, w których możemy bi-, walczyć mm, na jakichś różnych trybach, na dominacji. No, trudno mi powiedzieć jeszcze. Jeszcze nie jest to dokładnie określone. W każdym razie pojazd, który będzie, dostaniemy go w ramach wykonania jakiejś tam akcji. Czekamy na niego, a teraz przejdziemy do bitwy, zobaczymy, co uda mi się nim ugrać.
Let's go, let's go! Trzeba się teraz odrobinę wody napić, żeby tutaj nie zasychało w gardle. Woda błuskowianka, standardowo. Dobra na wszystko. Malinowka. Super, a ja jestem bez żarówki. Uwielbiam być bez żarówki. A ci już, już strzelają. Co za gnoje. Co oni tam mają? Te pięć czwórki.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Mobilność, mobilność siedem dziewiętnaście. Nie mam na tyle kasy, żeby cokolwiek tutaj zarobić, żeby cokolwiek móc kupić. Tutaj dosyłacz, wentylację. Przydałoby się. Może najbardziej chyba ten dosyłacz. O żadnym skupiaczu, żadnym tym nie ma nawet sensu tutaj myśleć, ze względu na to, że no tutaj fajnie to działa, jeśli chodzi o skupianie.
Podobało się?
Podobało się, mam więcej. Super. T sześćdziesiąt dwa A pojechało w takie miejsce. Dobra, ja bym się stąd wycofał tak naprawdę. Nie wiem, czy się zaświeciłem. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak. Więc wolałbym tutaj... Dobra, tam widzę, że się coś przewróciło. Wolałbym nie dostać na dzień dobry od artylerii. T sześćdziesiąt dwa A jeszcze żyje. Jest i life. Taką profilaktyczną małą bułeczkę wrzucam zawsze w takie standardowe miejsca, gdzie mogą goście stać. A czemu by nie? Pocisków jeszcze mam trochę, więc zawsze można coś tam jeszcze zrobić. Czekamy na górę, aż podjadę na górę. Nie podjadę sobie na chwilę obecną tam, żeby tylko na chwilę być. Nie mam żarówki, więc taka gra na czuja. Na zasadzie albo, albo jest, albo nie ma już wyświecone. Dobra. T dwadzieścia dwa. Yes, of, yes, of course. No właśnie. La Batchat. Batchat gdzieś tam na górce. Jeżeli on tutaj wykończył naszego... Czyli stoi tutaj gdzieś na górce.
<coughs> No tak. Gruźlica to nie choroba podobno. Wiecie co? Chyba to nie ma najmniejszego sensu, żeby tutaj stać. S T B. I siedem, dwa razy E siedem pięć Jagdtiger. Co oni mają? Batchata. Jeden Batchat ściągnie Jagdtigerowi A T dziewięćdziesiąt dwa po, pomoże, poprawi. V K. No właśnie, to opuszczenie lufy. V K trochę oberwała. Wiecie co, ja bym sobie pojechał.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Loptyś, jaki odważny. Gąseczki by trzeba zdjąć.
To musiał poczuć.
Jest gąska. Albo moja, albo czyjaś jeszcze inna.
Mam go na celowniku. Straciłem cel.
Jest batchat.
Weszło jak w masło.
Gąska.
Przeciwnik oberwał.
Shit. S T B dobił. Wiecie co? Skoro ten batchat on tutaj już uciekł, to czemu by nie pojechać na górkę? Ja mam tysiąc, tysiąc damage'u i nie ma co. Dobra, bo tego... Więc tak. Baranki Boże stoją sobie tutaj. Zamiast wyjechać. Będą się klepać z E pięć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Pięknie. O to właśnie chodziło.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Wykończyliśmy go.
Auf Wiedersehen, pa się panu mówi.
To musiał poczuć.
osiem do sześciu. Mausik. O, super! Super! O to właśnie chodziło.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jest dziesięć do sześciu. Dwa fragi. I o to właśnie chodziło. Najgorsze jest to, że te nasze pierdoły stoją w dalszym ciągu tutaj, tym bardziej na przykład takie T sześćdziesiąt dwa, które sobie tam stoi. dwa trzysta. No na samym początku nic tam nie powalczyłem, nic nie zrobiłem. E cztery i what the fuck. To ja w takim razie może bym pojechał tutaj na taki olo. Bum. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, no ładnie. Dobra, skręcamy, zakrętowujemy. Nie będziemy się tutaj jakoś szczypać. Dobra, jest E pięćdziesiąt B. No może by tutaj pomóc tej E pięć. To byłoby całkiem niegłupi pomysł. Jest, kolejny frag. Dobra, skręcamy w lewo. E cztery, byleby tylko nie dostać od niej w boczek z jakimiś gąskami i amorakiem. Wówczas byłoby bardzo nie, nieprzyjemnie, nie, niesympatycznie. Hello, hello. Misiu, gdzie ty jesteś? Dobra, E cztery stoi na tyle daleko, że nic mi już nie zrobi. Tam też sześćdziesiąt dwa, a dopiero teraz się obudziło. Zamiast wcześniej pojechać, odwrócić ich uwagę, coś pokombinować, to on normalnie gdzie tarta?
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Brum.
Dorwaliśmy go.
Okej. Czwarty frag.
Amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Gąsienica zerwana, stoimy!
<laughs> Pięknie mnie załatwił. Amoraka, lufa, wszystko. Za osiemset trzynaście gość chyba się lekko spultał, że tak powiem.
Zawieszenie naprawione.
W, i zaczął się pluć pewnie, że tylko tak mało mi zrobił. No dobra, trudno. Trudno. Byłem pewien, że on raczej wystrzelił już. Dlatego tak wyjechałem na pewniaka. Oczywiście moja pewność mnie bez mała nie zgubiła. Ale cóż zrobić? Strzelec pancerny z odznaką mistrzowskiej drugiej klasy.
Na du-, no widać, że dużo lepsi goście grają. dwa tysiące pięćset trzydzieści z asysty. Jeśli chodzi o damage, słabo trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery, no to jest med, to jest med, który powinien robić damage. Ale i tak, coś tam zrobiłem. Ten T sześćdziesiąt dwa, który tam sobie chyba snajpił z daleka gdzieś i tylko zrobił tam trzy trzysta. No, także warto było wyjechać na tego, na tą E pięć, zrobić jej kuku, zrobić jej taki dzień dobry, nie bardzo wiedziała co zrobić i, y, ładnie ją tutaj poobijać. Jestem tak w ogóle ciekawy, czy tej E pięć, co tam na bardzo narozrabiałem, mm, uszkodzenia gąsienica tylko i trzy strzały dostała za siedemset siedemdziesiąt. Maus też dostał, też tylko gąska i Leoptyś dwa razy gąskę bez żadnego uszkodzenia modułów. Także pojazd, jak widzicie, daje radę. Mm, jest to godny, mm, przedstawiciel całej tej rasy, e, szybkich dziesiątych medów radzieckich. I tyle. Zobaczymy, jak to będzie, jak się go już uda zdobyć. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.